Siemanko, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z four Ancient. Jak widzicie, ja tutaj w międzyczasie zrobiłem tamtą poprzednią misję, którą miałem i tutaj kolejną też już zrobiłem i nie wiem, czy ja mam iść tutaj do tego gościa. Chociaż wydaje mi się, że chyba już nie. Ja muszę sobie czytać tę misję, bo ja nie pamiętam. Do Brendela. Okej, czyli muszę iść tam. Generalnie bardzo przyjemne jest to, że ta gra jest po polsku. W sensie takim, że jest to takie bardziej, sprzyja takiej imersji, że tak się wyrażę. Yy, powiem tak, po angielsku jak gram w gry, nie mogę się tak wczuć, jak yy, grając po polsku. Mimo że angielski znam dosyć dobrze, nie najgorzej nawet, yy, to i tak wolę yy, mimo wszystko grać po polsku.
Ja, du könntest es
Dobra, więc muszę zabić sobie teraz pumki, muszę sobie niedźwiedzie zabić. Generalnie wbijanie levela idzie chyba troszeczkę trudniej nawet niż w P L-u w tym momencie, bo e, mimo że jest chyba exp razy ileś tam, jest chyba z misji jakoś ileś tam, ale w tam w P L-u teraz na tym, bo się robi na tym gorze te misje jeden jeden dziesięć teraz, to tam przecież te mopki tyle nie zadają nawet obrażeń i w ogóle jakoś łatwiej się je zabija dużo, dużo szybciej się je zabija, dużo większe obrażenia się zadaje, tak mi się wydaje. E, więc gra się dużo zła, ba, z taka stała łatwiejsza. Aj, ta myszka mnie tak wkurza, że naprawdę muszę sobie chyba no, w nową zainwestować jakąś. A i tak sobie planowałem teraz zakup słuchawek, więc nie wiem, jak to będzie, bo ile, ile to można wydawać na te sprzęty komputerowe. No dobra. W każdym razie, yy, pumka zaraz kolejna do kolekcji już moją, mojej skoczy. W ogóle się coś obudziło na tym czacie, mimo wszystko. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo to znaczy, że może są jakieś zadatki na to, żeby ta gra miała jakiś e, większy sens. Bo muszę powiedzieć, że w tym momencie nawet, kurde, w tym momencie nawet się więcej dzieje niż e, na P L-u momentami. Zwłaszcza o tej godzinie. Na P L-u to jest cisza.
Zazwyczaj. No czasem jest, jest tam pan. W ogóle ktoś tam napisał, że żeby się ktoś z Polski odezwał, to ja, ja powiem, a co mi tam? I się odezwałem. Gościu całkiem, całkiem... O, trzecia, to ja już nie miałem trzech? Miałem chyba. Gościu nawet całkiem taki w porządku się pytał, pytał się e, tam o ulepszanie, no to tam trochę podpowiedziałem. No, trochę się na tej grze mimo wszystko znam, mimo że może nie wyglądam, jakbym się znał, ale się trochę mimo wszystko przez te lata nauczyłem, jak i co po trochu. Ten zegar to oni sobie chyba tutaj sami dodali, bo ja nie pamiętam, że taki zegar był, tym bardziej, że zegar się... Yy, że zegar się... Dlaczego dwa na trzy? Było dwa do zabicia, to czemu nagle są trzy? Yy, zegar się pojawiał tutaj na tym, więc... Mm. Okej. Ciekawe w ogóle, jak to wszystko tutaj wygląda. Yy, tak się... Tak interesuje... Tak, no nie wiem jeszcze... O! O! Co tu tu robi? Wiem, że mi się to przyda na pewno. Nie masz odpowiednich umiejętności. Dlaczego? Może nie mogę ten, bo jeszcze nie jestem nauczony. Może jest jakiś quest, który pozwala na obsługiwanie się tą bronią taką, e, nie, że ja to nazwę dwuręczną.
Könnte es jetzt zu etwas bringen?
Bo ona jest ta, bo to jest ta e, czarodziejska pałeczka. Kurde, nie chcę cię, bo tym to mnie zabijesz zaraz, a ja się z tobą pół godziny będę męczył. Boże, jak ja nie pamiętam, kiedy ja ostatnio tak uciekałem przed jakimś bossem four Story. Dobra. Uciekam, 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 biegnę, biegnę, biegnę. Może mu ucieknę? Co on mnie tak długo goni? Ej, bez jaj, co on mnie tak długo goni? Oho, jeszcze, jeszcze ścinę mam. No super. Piękna sprawa. Okej. Uciekł, to ja sobie podejdę tutaj tędy, tutaj tędy. W ogóle mapka, muszę powiedzieć, że nie wiem, w którym miejscu mnie bardziej wkurza w tym momencie. W tym miejscu jest bardzo wkurzająca, bo no, nie ma się nawyku, żeby patrzeć tutaj w to miejsce. Mimo wszystko w jakichś tam grach takich innych to mapka jest albo w rogu którymś, albo, albo jest taka, jest na przykład pasek z takimi, z kompasem, I ma-, minimapki nie ma. No a tutaj, y, jak jest w tym teraz na P L-u, w sensie jest nie na P L-u, tylko na wszystkich tych, yy, tych nowych wersjach od patcha cztery zero w tym nowym wyglądzie interfejsu, jak jest tutaj na dole, to przynajmniej na samym początku, jak teraz wracałem z powrotem do gry, to też mnie bardzo wkurzała ona w tamtym miejscu. Mm. Teraz nie jestem pewien. W ogóle ten interfejs jest bardzo śmieszny. Ja w sumie już go tak bardzo nie pamiętam. On jest już dla mnie tak odległy. To jest, są tak stare czasy, że ja to naprawdę, naprawdę się zastanawiam, kiedy to było. No bo teraz to jest zupełnie przecież inna bajka. Chyba y, obsługę tych y, czarodziejskich pałeczek to się odpala dopiero jak się porozmawia tam z Pajonem po tych misjach tutaj z tymi niedźwiedziami, z tego co pamiętam. Chociaż pewien nie jestem. W każdym razie. No ale co? Uff. Póki co, yy, póki co gra mi się, powiem wam, całkiem przyjemnie. Skradający niedźwiedź, skradający niedźwiedź, skradający niedźwiedź. A ja potrzebuję młodych niedźwiedzi. To teraz powiedziałbym, że zrobiłbym jakiś hop smyk. Tylko pytanie, czy, mo-, czy no, no, nie można. Jest tylko jeden kanał na tym serwerze. To znaczy, że jest to naprawdę bardzo mały serwer. Czyli, czyli, yy, to znaczy, że najprawdopodobniej jest mało graczy. Zobaczmy, czy on się zaliczy do młodych niedźwiedzi. No więc życie się nie zaliczy, ale warto spróbować. Lepiej spróbować niż nie spróbować. Tak powiem, takie motto. Taką życiową prawdę. No to brzmi bardziej lepiej żałować, że się spróbowało, niż żałować, że się nie spróbowało. O! Piękne, mądre i prawdziwe. Okej. Niech się szybciej spełnią te z powrotem te niedźwiedzie, bo przecież można pół godziny czekać. Jeszcze jak się kanały, kanałów nie ma do zmiany. No nie wiem, póki co jestem do tego serwera, sam nie wiem, jaki mam w sumie stosunek do niego. Bo niby, niby jest w porządku, ale jeszcze jest jeden serwer, który jest na tym samym patchu trzy cztery, czyli V cztery Story, V cztery Story. V cztery Story, ja pierdzielę, V cztery Story. I jestem ciekaw, tam też mam zainstalowane, tylko że tam jest minus taki, że już nie ma spolszczenia. Poniekąd, co jest ten V cztery, V cztery Story jest, wydaje mi się, albo tworzony, albo współtworzony przez Polaków.
Mm. A wiem to dlatego, bo na przykład na fanpage'u y, piszą po polsku tego serwera. Ale spolszczenia nie ma. Tutaj jest spolszczenie, trzeba sobie samemu pobrać. Yy, trzeba sobie samemu pobrać spolszczenie. O, jest młody dzień. Yy, tam ze strony i się pyknie. Nie wiem w ogóle, na czym polega instalacja tego spolszczenia, bo wydawało mi się, że trzeba je jakoś tam specjalnie zainstalować, a jak kliknąłem yy, parę razy na plik z tym pobranym spolszczeniem, klikałem, klikałem, klikałem i się zastanawiałem, co tu się, co tu się dzieje, że to, że to się nie dzieje nic, że nie działa. No, ale jak widać, jakimś cudem to zadziałało mimo wszystko, więc yy, się bardzo cieszę, bo gra po polsku jednak mimo wszystko jest dużo ciekawsza i dużo fajniejsza. Co prawda zaraz pewnie niektórzy się y, oburzą, że no jak to przecież po, angi- jak ten, po angielsku to się uczysz języka i w ogóle tam t d t d. Nieprawda, gówno prawda tam. Może się trochę poduczyć języka, ale z doświadczenia wiem, o, dokładnie tak jak mówiłem, yy, z doświadczenia wiem, że to jakoś za wiele to, to nie daje mimo wszystko.
Ja, du könntest es zu etwas.
Takie, takie gry, bo to się i tak nie, nie zwraca uwagi zazwyczaj. Może jakieś tam co po niektóre słowa może się zapamiętuje, ale tak, żeby się nauczyć rozmawiać po angielsku, to z gry, gry no nie ma opcji, no nie da się po prostu. Oho, fajnie. Okej. Okay. Teraz mogę trochę mniej mówić, bo się będę skupiał. Mam nadzieję, że mimo wszystko on mnie tak łatwo nie utłucze, że to ja zabiję go, a nie on mnie. Ale kurde, najgorsze jest, jak walnie takiego jakiegoś skilla. Jeszcze trzydzieści sekund będziemy się odnawiać. Ten. Dobra, walnijmy z tego. Uciekamy teraz w drugą stronę. szesnaście. Zaraz niech mi się odnowi. Kurde, jakie, jakie hard, hard game'y tutaj się teraz odpierdzielają. Niech mi się zregeneruje trochę życia. A, jeszcze criticala. Critical mu wszedł. Dobra, teraz zmisował, zmisował, super sprawa. Teraz nie zmisował, niech zaatakuje. Ja sobie F osiem szybko. I oczywiście moja myszka daje dupy.
Tylko żebym mnie nie, zaraz nie zmusiła do gorszych przekleństw i żeby się jeszcze gorzej wysłowić, bo jeśli bym teraz zginął, to bym się, krótko mówiąc, i za przeproszeniem wkurwił. Okej, zarąbiście. Zarąbiście. I z tego co pamiętam, to teraz trzeba sobie porozmawiać z generałem Pajonem. Dokładnie tak. Odpalamy sobie nasz teleport, żeby się nie pierdzielić z... Żeby się nie pierdzielić z bieganiem po całej mapie. Och Boże, ta mapa. Ile tu się, ile tu się też czasu spędziło. Pamiętam te wszystkie misje. O rety, jakie je dobrze. Dlaczego tutaj się zrespiliśmy? Przecież powinniśmy się zrespić tam przy tym. Coś tu jest, coś tu jest na... Przecież się można było ustawić później tutaj dopiero. O, zobaczmy w ogóle, co tu się dzieje w tym sklepiku. Ekstrakt dalszego istnienia, półtora golda. Wypłacę jedzenie wojny bastionowej Ar Arahura. No, te, to, to, to bardzo miło wspominam. Muszę powiedzieć. To bardzo miło wspominam. Oho. Jakieś ścinki mi się tutaj y, w tym Markut zaczęły, zaczęły pojawiać i nie mam pojęcia kompletnie dlaczego. Y, spróbuję się przenieść do Jesode z powrotem i czy ciekawe, czy to coś mi pomoże. Y, no niespecjalnie z tego co widzę, więc pójdę jeszcze tylko, mam nadzieję, że uda mi się dojść do Pajona jakoś, jakoś rozsądnie i będę kończył ten odcinek, drugi już. I zobaczę, czy będę dalej kontynuował For Ancient. O Boże, jakie ściny, co tu się dzieje? Okej, chyba się naprawiło.
Du hast wohl zu viel Freizeit.
Yy. Czy będę dalej kontynuował For Ancient, czy zacznę sobie mm, coś innego? Muszę się zastanowić. Jeszcze muszę, proszę Was o Wasze opinie, jeśli chodzi o, mm, o serwery, bo mówię, jestem otwarty, jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda i musicie mi po prostu powiedzieć, co i jak.
Was brauchen Sie?
Za niski, ok. Co i jak, żebym wiedział mm, i mógł się tam dostosować w pewnym sensie. To, co byście chcieli oglądać, to ja chętnie nagram. W ogóle to Jesode to teraz jest w ogóle bezużyteczne. Kiedyś to się w Jesode nawet robiło zbiórki gildyjne na misje, znaczy na wojny. No dobra. W każdym razie, to by było na tyle z mojej strony. W drugim już odcinku z For Ancient. Ja się z wami żegnam. Na razie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach z czegokolwiek. <laughs> Na razie i cześć, się wydaje. E, więc gra się dużo zła, z taka stała łatwiejsza. Aj, ta myszka mnie tak wkurza, że naprawdę muszę sobie chyba no, w nową zainwestować jakąś.
A i tak sobie planowałem teraz zakup słuchawek, więc nie wiem, jak to będzie. Bo ile, ile to można wydawać na te sprzęty komputerowe. No dobra. W każdym razie, Pumka zaraz kolejna do kolekcji już moją, mojej skoczy. W ogóle się coś obudziło na tym czacie, mimo wszystko. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo to znaczy, że może są jakieś zadatki na to, żeby ta gra miała jakiś e, większy sens. Bo muszę powiedzieć, że w tym momencie nawet jak i co po trochu. Ten zegar to oni sobie chyba tutaj sami dodali, bo ja nie pamiętam, że taki zegar był. Tym bardziej, że zegar się... Yy, że zegar się... Dlaczego dwa na trzy? Było dwa do zabicia, to czemu nagle są trzy? Yy, zegar się pojawiał tutaj na tym, więc... Mm. Okej. Ciekawe w ogóle, jak to wszystko tutaj wygląda. Yy, tak się... Tak interesuje... Tak, no nie wiem jeszcze... O! O! Co tu tu robi? Wiem, że mi się to przyda na pewno. Nie masz odpowiednich umiejętności. Dlaczego? Może nie mogę ten... W tym momencie nawet się więcej dzieje niż yy, na P L-u momentami. Zwłaszcza o tej godzinie. Na P L-u to jest cisza. Zazwyczaj. No czasem jest, jest tam ten. W ogóle ktoś tam napisał, że żeby się ktoś z Polski odezwał, to ja, ja powiem, a co mi tam? I się odezwałem. Gościu całkiem, całkiem... O, trzecia, to ja już nie miałem trzech? Miałem chyba. Gościu nawet całkiem taki w porządku się pytał, pytał się e, tam o ulepszanie, no to tam trochę podpowiedziałem. No, trochę się na tej grze mimo wszystko znam, mimo że może nie wyglądam, jakbym się znał, ale się trochę mimo wszystko przez te lata nauczyłem i mimo wszystko grać po polsku. Dobra, więc muszę zabić sobie teraz pumki, muszę sobie niedźwiedzie zabić. Generalnie wbijanie levela idzie chyba troszeczkę trudniej nawet niż w P L-u w tym momencie, bo e, Mimo że jest chyba exp razy ileś tam, jest chyba z misji jakoś ileś tam, ale w tam w P L-u teraz, na tym, bo się robi na tym gorze te misje jeden, jeden dziesięć teraz, to tam przecież te mopki tyle nie zadają nawet obrażeń. I w ogóle jakoś łatwiej się je zabija dużo, dużo szybciej się je zabija, dużo większe obrażenia się zadaje takim się. Siemanko, witam was bardzo serdecznie już w drugim odcinku z four Ancient. Jak widzicie, ja tutaj w międzyczasie zrobiłem tamtą poprzednią misję, którą miałem i tutaj kolejną też już zrobiłem i nie wiem, czy ja mam iść tutaj do tego gościa. Chociaż wydaje mi się, że chyba już nie. Ja muszę sobie czytać tę misję, bo ja nie pamiętam. Do Brendela. Okej, czyli muszę iść tam. Generalnie bardzo przyjemne jest to, że ta gra jest po polsku. W sensie takim, że jest to takie bardziej, sprzyja takiej imersji, że tak się wyrażę. E, powiem tak, po angielsku jak gram w gry, nie mogę się tak wczuć, jak yy, grając po polsku. Mimo że angielski znam dosyć dobrze, nie najgorzej nawet, yy, to i tak wolę yy,
Ja, könntest es.